Siemandero. Słuchajcie, dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Jedziemy na urodziny Piotrka Pająka z Podróży Wojownika. Właśnie zbieramy się w Marinie. Wszyscy już tam czekają. Jest godzina 13:40, o 14:00 wypływamy, więc no, będzie się działo. Potem o 20 spotykamy się na Bangla Road.
Za 600 metrów skręć łagodnie w lewo.
O 21:00 spotkamy się na Bangla Road, gdzie będziemy kontynuować dzisiejsze manewry. Także no okej, lecimy, słuchajcie. Zobaczcie, jak się bawimy na urodzinach Piotera. Peterku, wszystkiego najlepszego, kochany.
100 lat. 100 lat dla mnie.
100 lat. Słuchajcie, dzisiaj będzie się działo tak, że aż się boję.
Będzie wesoło. Pogoda nie dopisuje, ale w dupie mamy pogodę.
W dupie mam pogodę.
Ekipa będzie dobra i to wystarczy.
Dokładnie. I będzie gorąco.
Dokładnie tak.
No. Dobra, wchodzimy na łajbę.
Chyba tak.
Weźcie mi tosta w 7-Eleven!
Monika płynie z nami na Kolibę.
No.
Lat, 100 lat! Nigdy nie zagaśnie! Nigdy nie zagaśnie! Smaczny? A życzenie? A życzenie? Było, dobra. No siema, ciąg dalszy imprezy Piotera. 20:30 się spotykamy jednak, za chwilę będzie 20:30, więc zaraz ekipa dołączy. Dobra, lecimy do Funk Baru.
Słuchajcie, mamy jeszcze chwilę, więc można się posilić. Jesteśmy na takim night markecie z jedzonkiem. Przede wszystkim seafood właśnie. Zobaczcie, jakie kozackie lobstery, kurczę. No masakra, nie? Wielkie. Big shrimp, river shrimp, right? Yeah. So big. Okay. Okay. Dobra. Tylko tak, ceny tutaj właśnie na Bangla, na tym night markecie są dwa razy większe jak na tym markecie koło właśnie mojego hotelu, czyli na Patong Night Market. Także musimy o tym pamiętać. No dobra, coś wybierzemy zaraz sobie lekkiego przed imprezką. Myślę, że jakiegoś kurczaczka zjemy. Dobra, zamówiliśmy szaszłyk z kurczaczka. Tak to wygląda. 50 batów. Słuchajcie, kurczak 50 batów. Jest dosyć tani w Tajlandii, natomiast powiem wam, że wieprzowina na przykład, taka ciekawostka, im bardziej tłusta, kiedyś już to nagrywałem, im bardziej tłusta, tym droższa. Na przykład najtańsza część wieprzowiny to jest polędwica albo schab, a najdroższa to jest właśnie pork belly, czyli jak to się nazywa? Słonina. Słonina pod brzusze, pod gardle, tam gdzie najwięcej tłuszczu, słuchajcie, to kosztuje dwa razy drożej niż polędwica czy schab. Ciekawostka, nie? No właśnie, a propos wieprzowiny, takie żeberka, słuchajcie, tutaj na tym bazarze kosztują za 100 gram 70 batów, czyli takie jedno, słuchajcie, żebro wychodzi 500 batów, gdzie na moim bazarze takie żeberka kosztują jakieś 200-250 batów maksymalnie. Dobra, szaszłyczek wjeżdża. What is this?
Wheat butter.
This is garlic butter.
อ่า
Alena, barbecue sauce and with butter on top.
ครับ Wheat butter. Yeah.
Okay, thank you so much. ครับผม.
ครับขอบคุณครับ
No jednak kozackie, słuchajcie, ten szaszłyk za 6 zł, nie? Masakra. Zobaczcie. Z barbecue sauce, z garlic butter. Ciekawostka, nie? Trzeba coś, jakieś relacje nakręcić. Peter dołączył właśnie.
Zdrowie! Proszę, i nawet kręcimy film na środku Walking Street, znaczy Bangla Road. Ciąg dalszy imprezy, jedziemy na Patong Bay Hill, jak zwykle zresztą, nie? Godzina 0:30. Słuchajcie, to w ogóle jest Tomek, szalony reporter.
To ja.
Tak, słuchajcie, jak on był ostatnio z Piotrem właśnie na Full Moon Party, ja płakałem z tych relacji. Ja proponuję go obserwować, bo naprawdę koleś jest przekozak.
Nie zgodzę się z tym, ale no dobra, no nie będę się kłócił, bo go lubię.
Bay Hill.
Jedziemy!
Jedziemy!
Musieliśmy to zaliczyć jakby, nie?
No. Słuchajcie, widzicie tego busa? Ja uwielbiam Patong Bay Hill, ponieważ on nigdy nie zasypia. Pamiętacie to wideo, które kręciłem o zakupie nieruchomości w Tajlandii jakieś 2-3 odcinki temu? To jest właśnie Patong Bay Hill, tak jak wam mówiłem.
Tu są tak niesamowite imprezy. Tutaj na dole jest główna imprezownia, a tutaj po bokach widzicie jedna, druga, trzecia, tam na dole czwarta, piąta, a tutaj jeszcze główna po drugiej stronie. Te dyskoteki są, słuchajcie, do białego rana, także no Patong po prostu rozwala. Jeżeli ktoś chce przyjechać na wakacje i mieć spokój, a połączony z rozrywką, koniecznie musi przyjechać do Patong, ponieważ w Patong w dzień jest w miarę spokojnie, a wieczorem można wyjść na takie właśnie balety do białego rana. I to jest jedyne takie miejsce, słuchajcie, na Phuket. Piotr, dziękuję.
Bardzo, dziękuję ja. Bardzo udane urodziny, bardzo.
Naprawdę.
Trwają dalej. Marcin musi jechać, ale trwają dalej.
Tak. Muszę jechać, słuchajcie, dla was ten film sklejać, a tak naprawdę to mnie trochę nerwy szarpią, potem wam powiem, o co chodzi. Piotr, dziękuję.
Ale bardzo udany dzień. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. I do zobaczenia jutro na YouTubie.
Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Hej!